Cześć, z tej strony Patryk. W tym materiale pokażę Ci, czym jest pips, co to jest spread i co to jest lot. Także zapraszam na materiał i rozpoczynamy prezentację. Jesteśmy na platformie MetaTrader 4. Tutaj mamy parę walutową Monero do dolara. Tutaj co widzisz na wykresie, to po prostu są wykres świecowy, czyli zachowanie się ceny w czasie poprzez świecę. Tutaj sobie oddalając minusem, możemy określić, czy ta cena idzie w trendzie zwyżkowym bądź spadkowym. Po prostu sobie wyznaczając, powiedzmy tu takie linie, możemy sobie wyznaczyć, w jakim kierunku lecimy. Kanał zwyżkowy, ale przejdźmy teraz do rzeczy. Czym jest spread? Spread to jest różnica ceną między zakupem a sprzedażą. Możemy to sobie w bardzo prosty sposób pokazać, klikając F9 bądź przechodząc sobie na handel. Widzimy sell limit, buy stop, to wybrać. I ta różnica cenowa między kupnem a sprzedażą, to tutaj widoczna, to jest różnica właśnie tego spreadu. Spread możemy zobaczyć sobie tutaj na odnośniku ceny. Spread wynosi 27, bądź też możemy sobie sprowadzić takie tutaj narzędzie pomocnicze, które tutaj w widocznym miejscu na dole pokazuje nam aktualny spread, który w tym momencie się znajduje. I ta świeczka, która w tym momencie <clears throat> jest tutaj w trakcie budowy, za ile minut i sekund będzie zakończona. I spread możemy pokazać tutaj w bardzo prosty sposób, czyli wchodząc w nowe zlecenie, ustalamy sobie sprzedaż po cenie rynkowej, czyli wchodzimy tutaj sell i kolejne bierzemy sobie kupno po cenie rynkowej, czyli mamy tutaj dwie ceny, między którą się porusza wykres, góra i dół, i po prostu w tym momencie tutaj obstawiamy, decydujemy się na to, że cena będzie spadać i w momencie, kiedy cena będzie szła w tym kierunku, po prostu będziemy zarabiać odpowiednio do tej ceny. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o zakup, o buy, jeśli wykres już będzie przekraczał tą linię, po której wchodzimy, gdyż w tym momencie będziemy troszeczkę na stracie. W tym momencie w obu przypadkach jesteśmy delikatnie, bo gdyż broker w tym momencie na samym spreadzie i na swojej prowizji pobiera od nas opłatę. Teraz w momencie, kiedy wykres będzie wchodził do góry, powyżej już tej linii, za każdy pips mamy określony zarobek. A czym jest pips? Weźmy sobie jeszcze raz tutaj handel. Pips to jest taka różnica punktów, który jest bardzo łatwo wyliczyć. Czyli jak spread jest 24, czyli w tym momencie tutaj zakupu była mała różnica, bo cena się, że tak powiem, się poruszała. Czyli to jest 2,5 pipsa. Dlaczego 2,5? Bo tutaj w MetaTrader 4 mamy jeszcze dodatkową 1 dziesiętną, która stanowi po prostu 10 punktów tutaj widocznych, stanowi 1 pips. Czyli jak tutaj mamy 104, czyli w tym momencie to jest 10 pipsów, 4, czyli w tym momencie, jeśli cena dojdzie do tego punktu, a na tej tutaj transakcji, może przejdę sobie tutaj handel, lot był ustawiony 0,01, czyli za każdy jeden pips broker wyznacza tutaj kwotę 10 centów. Czyli jeśli byśmy chcieli, aby cena tego tutaj realizowana była na 54, powiedzmy, tutaj piszę pipsy, tak naprawdę to są punkty, czyli 5 pipsów, mamy równowartość pół dolara. Oczywiście przy tej stawce. Tą stawkę oczywiście możemy sobie wziąć oczywiście zdecydowanie większą. Wchodząc sobie powiedzmy w handel, najłatwiej możemy sobie regulować wielkością lotu. Tutaj mamy tak defaultowo oznaczone, jakie loty chcemy mieć, ale powiedzmy załóżmy chcemy sobie zrobić 0,1 tego lota, czyli 1 dziesiętna, czyli za każdy pips mamy płacone po prostu 1 dolar. Jeśli chodzi o loty, loty to jest właśnie takie ryzyko, gdyż w tym momencie, kiedy źle ocenimy na tym, jak idzie nasz wykres, w tym przypadku zdecydowaliśmy się na spadek na cenie, możemy zrobić to w sposób ręczny bądź automatyczny, klikając dwa razy tą naszą transakcję. Możemy też to wykonać tutaj na panelu. Możemy oznaczyć sobie stop lossa i take profit. Stop loss to jest bardzo fajna sprawa, gdyż w momencie, kiedy rynek leci nie po naszej myśli, załóżmy ustawiamy sobie tutaj Zamiast rynek spadać, określamy tutaj miejsce, możemy to wykonać, wypisać ręcznie, bądź przesuwać sobie tutaj manualnie. Na PC to jest bardzo przyjemne i wygodne. Na telefonie też można wykonać te manewry, ale tam trzeba po prostu wpisać ręcznie, to troszeczkę jest bardziej kłopotliwe. Jeśli rynek będzie szedł do tego naszego stop lossa, nasza transakcja się zamknie stratą tutaj widoczną pół dolara. W naszym przypadku, jeśli byśmy grali na wyższym locie, no to byłoby już 5 dolarów. 5, 50, 500 i odpowiednio wyżej w stosunku do ryzyka. Tak samo możemy sobie wyznaczyć take profit. Tutaj przeciągając w ten sposób, tutaj mamy take profit 30 punktów, czyli 3 pipsy zarabiamy i zyskujemy 30 centów. To jest bardzo oczywista sprawa. Tutaj może tą transakcję jedną usunę, tą na buy, aby nam się nie mieszało, żeby było to wszystko jasne i klarowne. Czyli w tym momencie ustawiając sobie takie tutaj widełki, z różnych przyczyn mamy z naszej analizy wynikające, że ta cena jednak powinna dotknąć tutaj tej widocznej linii, to cena po prostu będzie tutaj spadała. Cena w momencie dotknięcia naszej ceny zamyka nasz take profit i zarabiamy odpowiednio dużo w stosunku do naszego ryzyka. Ale gdy cena odwróci się przeciwko naszym tutaj przewidywaniom, tym stop lossem możemy transakcję zamknąć albo ręcznie tutaj zamknij po prostu w ten sposób, bądź naszym stop lossem, załóżmy odchodzimy od komputera, a program mamy cały czas włączony, po prostu ta cena dotykając tej ceny się zamyka. I w ten sposób możemy w sposób półautomatyczny sobie to ustawić i oczekiwać, nie patrząc na te wykresy. To jest bardzo fajne, gdyż mając dosyć dobrą analizę i trzymając się pewnych strategii, możemy określić, gdzie, jaki profit chcemy uzyskać, w jakim czasie mniej więcej i jakie możemy osiągnąć maksymalne straty. Jeśli chodzi o straty, jest tutaj też bardzo fajna zależność, gdyż jeśli nie ustawimy tego stop lossa, a ta cena będzie szła w naszym niekorzystnym kierunku, tutaj w tym przypadku brokera JAFX jest taka sytuacja, gdzie możemy maksymalnie stracić 70% naszego depozytu. Czyli prosto licząc, powiedzmy mamy 100 dolarów i obstawiliśmy wysokim lotem, załóżmy 0,1. Przy takim depozycie to jest dosyć bardzo duży lot.
Cena pójdzie 70 pipsów na naszą niekorzyść. W tym momencie transakcja z automatu się zamyka. Na saldo nam zostaje wtedy 30 dolarów, ale jeszcze mamy nasz rachunek, że tak powiem, w jakimś stopniu ocalony, czyli 30% naszego depozytu aktualnego w momencie zawierania transakcji. W tym momencie nam po prostu te straty są cięte. Oczywiście w sytuacji, kiedy mamy jedną transakcję, bo jeśli mamy ich wiele, no to wtedy wiadomo, szybciej się to może dokonać. Tyle w tym materiale. Zostaw łapkę, subkę, komentarz, jak Ci się ten materiał podobał. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.
5 more hours, we're just getting started.